Będziesz się tam miał spysna, jaką miałeś w niebie. Mam ja mleka słodkiego, słodkiego, garnusek dla ciebie.
Życzymy naszym kochanym gościom
Wesołych świąt!
Dobrych, szczęśliwych, z tymi, których serce wasze miłuje, wolnej i szczęśliwej kuzynce. No, pięknie, pięknie, dobrze, tak. Jeszcze troszkę przesuńcie się troszkę. O tak, bardzo ładnie. Pięknie, ale razem, razem, razem. Adasiu, ty do środka. Ty do środka. Ty do Maci, proszę.
Zostają po już, jak kurtyna opadnie po spektaklu i mamy wtedy zdjęcie z panią Barbarą Wachowicz i mikrofon, to znaczy to nie był prawdziwy wczoraj, ale jakby prawdziwym ktoś rzucił, to by nam później nie odbierał, prawda? By się popsuł.
Będziesz się tam miał spysna, miał spysna, jaką miałeś w Niebie. Mam ja mleka słodkiego, słodkiego, garnusek dla ciebie.
Luli, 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 laj, luli, laj, luli, laj.
Wszystkie dzieci
Radośnie, jeszcze raz. I że dzieci.
Wszystkie dzieci mają pierniki. Ojce, tytoń do fajki. Matki buciki.
Dobrze. I dalej, i dalej, dalej jest. I później są oklaski. Jak robić tak zamaszyście. A dziewczynki, piękne dygnięcie. Macie sukienki, piękny ukłon, tak? Dobrze. I teraz tak. Jeszcze są brawa.
Jeden tam jeden, jak paluszek.
Poczekaj jeszcze raz, Maksiu, jeszcze raz. Tam sipce się
Suszyły, suszyły.
Schodzimy na recepcję do wody.
Będziesz się tam miał spysna, miał spysna, jako miałeś w niebie. Mam ja mleka słodkiego, słodkiego, garnusek dla ciebie.
Ponieważ balet będzie dopiero 15 do 11. Tak, tak, oczywiście. Tak, dobrze, to okularki zdejmujemy, pamiętasz, córeczko? Tak, oczywiście, dobrze. Teraz, tak, i teraz żabki złote. Ukłony, robimy ukłony, tak, jak się kłaniamy pięknie. Tak. Raz do biega Tak, pięknie, a aniołki, tak, proszę, tak. Krakowianka, jak się kłaniamy?
Na przykład o.
<laughs> O tak, właśnie, bardzo dobrze. Dobra, fajnie, no. To proszę teraz drugą grupkę. Tak, głównie Basiulku, tak, wiesz, żeby już one się poczuły troszkę w tych kostiumach. To jest szalenie ważne.
Nie, jeśli chodzi o te białe, To najważniejsze z tych białych.
tak. Dobrze. Dobrze. Proszę do solidarności, spróbujemy panowie może chociaż kawałeczek. Ustalimy wreszcie, kto co mówi.
Olek z Pauliną troszeczkę w swoje prawo. Tak, o, i Zuza też. Kłaniają. Kłaniają się, kłaniają. Troszeczkę.
O, ale fajnie, ale fajnie.
Bilety jeszcze.
Od niej też nie słyszałem.
A teraz nią rozmawiałam przez telefon, Łakoma Liszkowska.
Ej, to nie są lem.
Ona miała... A mi odebrała mama Mikołaja bilety. Nie będziemy aż tak długo czekać, na korytarzu będzie chłodniej, będziemy mogli się przejść, a jak już się wyciszycie, to wejdziemy sobie.
Ej, ale
Wejdziemy.
O, jesteśmy. Ja wszystkie je wziąłem.
Strefa ciszy. Strefa ciszy. Szeptem, szeptem. Ja się zdążyliśmy
Ja tak wszystkie zjem.
I już nas chowali, nie myśmy przecież nie zdążyliśmy się
W tym się robiło balet.
No może to nie było w zeszłym roku, ale to było w drugiej grupie może.
W tym się myje baletkę.
Też coś wycięli.
Mąka. To nie jest mąka, to jest piach.
To znaczy teraz jestem z nimi 4 lata.
Tutaj się myje to ten.
Drodzy Państwo, ten, który serca nasze krzepił, Henryk Sienkiewicz, zazwyczaj pisywał prozą, ale raz mu się zdarzył poemat. Wiele w naszej Polsce zmieniło, a wiele jeszcze trzeba zmienić. Należy się nie dać.
Oj, maluśki, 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 kiedy rękawiczka Albo li też jakoby, kawałeczek smyczka.
Luli, luli, wszyscy śpiewamy. Luli, laj, luli, laj.
Oj, nie lepiej, nie lepiej, nie lepiej, ostać było w niebie. A wszak twój tatuś kochany, kochany, nie wyganiał ciebie.
Luli, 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 laj, luli, laj, luli, laj.
Tam ci przecież służyły, służyły prześliczne anioły, a tu leżysz sam jeden, sam jeden, jak chorusem goły. Oj, gdyby ja jako ty, tam królował sobie, nie chciałbych ja przenigdy, przenigdy w tym spoczywać żłobie. Albo się więc, mój panie, mój panie, wróć do twej dziedziny, albo się zanieść pozwól, nieść pozwól do mej chałupiny. Będziesz się tam miał spysna, miał spysna, jaką miałeś w niebie. Mam ja mleka słodkiego, słodkiego, garnusek dla ciebie. Oj, maluśki, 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 Pan Jezus nieduży, usiadł se na przypiecku, przypiecku, fajeczkę se kurzy.
<laughs>